Był ciepły jesienny dzień, a na podwórku panował spokój. Liście szumiały delikatnie pod wpływem lekkiego wiatru, a słońce przyjemnie ogrzewało każdy zakątek ogrodu. Pepsi leżała leniwie pod krzakiem, przymykając oczy. Mruczek drzemał na płocie, a Marcelina i sprytna mysz Tymek podgryzali jabłko, które spadło z drzewa. Nagle ich spokój przerwał dźwięk cichych, przejmujących pisków. Wszyscy spojrzeli w stronę krzaków, skąd wyłoniła się wiewiórka Basia, cała zapłakana i trzęsąca się z rozpaczy. Basieńko, co się stało? Zapytała Pepsi, podbiegając do niej szybko. Mój dom, moje drzewo! Zaczęła dusić się od płaczu Basia. Drwale wycięli moje drzewo w lesie. Nie mam gdzie mieszkać, a wszystkie moje zapasy zostały tam na gałęziach. Muszę znaleźć nowe miejsce i jakoś przenieść wszystkie moje orzeszki i żołędzie. Zwierzęta wymieniły zaniepokojone spojrzenia. Wszyscy wiedzieli, jak ważne było to drzewo dla Basi i ile pracy włożyła, aby przygotować się na zimę. Nie martw się, Basieńko, odezwał się Tymek, energicznie kiwając głową. Pomożemy ci znaleźć nowe miejsce, a potem przeniesiemy wszystkie twoje zapasy. Razem damy sobie radę. Marcelina kiwnęła głową, a Mruczek zamiauczał na znak zgody. Pełni determinacji ruszyli z Basią w stronę lasu, by znaleźć nowy dom dla ich przyjaciółki i pomóc jej przygotować się do nadchodzącej zimy. Zwierzęta razem z Basią udały się w głąb lasu, przeszukując każde drzewo, które mogłoby stać się jej nowym domem. Słońce przebijało się przez gałęzie, tworząc wesołe cienie na ściółce, a wiatr kołysał liście, które spadały wokół nich jak złote płatki. Każde z nich było skupione na misji znalezienia odpowiedniego miejsca dla małej wiewiórki. Pierwsze drzewo, które Basia wybrała, było wysokie i miało solidne konary, jednak gałęzie były tak blisko siebie, że trudno byłoby tam cokolwiek upchać. To nie będzie dobre miejsce, mruknęła, zerkając na resztę, którzy zgodnie pokiwali głowami. Ruszyli dalej i znaleźli drugie drzewo, piękne i szerokie, z idealnie rozłożonymi gałęziami. Jednak po bliższym przyjrzeniu okazało się, że w pniu jest dziupla zamieszkana przez rodzinę dzięciołów. Zwierzęta uznały, że nie mogą zabierać komuś domu, więc ponownie ruszyli w poszukiwaniu lepszego miejsca. Wreszcie natrafili na stare, rozłożyste drzewo, które miało kilka solidnych gałęzi i wystarczająco dużą dziuplę, aby Basia mogła tam przechowywać swoje zapasy. Słońce delikatnie przeświecało przez liście, a miejsce było osłonięte przed wiatrem. Basia rozejrzała się i szeroko uśmiechnęła. To idealne miejsce, powiedziała, a reszta zwierząt z radością przytaknęła.
Zaczęła się akcja przenoszenia zapasów i urządzania nowego domu. Pepsi z zapałem biegała w tę i z powrotem, przenosząc orzeszki i żołędzie, które spadły z poprzedniego drzewa. Mruczek i Marcelina pomagali układać zapasy w nowym miejscu, sprawiając, że dziupla stawała się przytulnym i wygodnym schronieniem na zimę. Tymek z kolei bacznie pilnował, by żaden orzeszek nie zgubił się po drodze. To miejsce jest jeszcze lepsze niż poprzednie, zawołała Basia, gdy wszystkie zapasy były już bezpiecznie przeniesione. Przeprowadzka zakończyła się pełnym sukcesem. Nowe miejsce Basi było idealne. Dziupla w grubym, rozłożystym drzewie zapewniała jej przestrzeń na wszystkie zapasy, a osłonięte gałęzie chroniły przed wiatrem i deszczem. Z wnętrza dziupli roztaczał się widok na niewielką polankę, a pobliskie krzewy dawały dodatkową osłonę, co sprawiało, że miejsce wydawało się bezpieczne i przytulne. Basia, pełna wdzięczności, spojrzała na swoich przyjaciół. Dziękuję wam z całego serca. Bez was nie poradziłabym sobie z przenosinami. Zapraszam was na kolację. Chcę wam podziękować za waszą pomoc. Zwierzęta uśmiechnęły się i przyjęły zaproszenie. Kolacja była prosta, ale wyjątkowa. Basia poczęstowała ich orzeszkami, żołędziami i kawałkami jagód, a przyjaciele jedli z zadowoleniem, ciesząc się, że mogli pomóc. Gdy słońce powoli chowało się za horyzontem, zwierzęta pożegnały Basię i ruszyły w stronę gospodarstwa. Każdy z nich miał poczucie dobrze spełnionego obowiązku i radość w sercu. Pomoc przyjaciółce była dla nich nie tylko przygodą, ale też dowodem, że w trudnych chwilach zawsze mogą na siebie liczyć. Gdy dotarli na podwórko, zastał ich Piotruś, który spojrzał na nich ze zdziwieniem. Gdzie wy byliście cały dzień? Zapytał z uśmiechem. Zwierzęta wymieniły spojrzenia, po czym uśmiechnęły się do siebie. Niech to zostanie ich małą tajemnicą, dobrą, jesienną przygodą, która na zawsze zostanie w ich sercach.